Po kolei przy miseczce jest czarna i teraz przyszła stokrotka, to jest ta dropiata, a ta w środku malutka to jest jaśminka. Tam jest róża, to jest róża, idzie sobie tu. Maszyna na jedzenie dosłownie. Tam sobie stoi jaśminka, trochę słabo ją widać, bo w cieniu. A chowa się... A widzicie, tam jest właśnie stokrotka. A to jest prymulka. Prymulka kuleje. Przyszła do mnie i stało jej się coś takiego, że uszkodził jej się staw skokowy, staw biodrowy. Nie wiem, jak to się stało, po prostu kury młode jak są w kurniku, to walczą ze sobą. Ustalają hierarchię, zrzucają się z grzędy. To już od samego kurczaka się dzieje. Chodź. Nie boją się. Tak w miarę się nie boją, bo jednak kury są strasznie nieufne. Bo to nie wiem, czy wszystkie ptaki tak mają, ale kury są bardzo ostrożne. Tu idzie stokrotka. Chodź, stokrotka. Stokrotka. Chodź, kurko. Kura rezygnuje. Zamiast podejść, woli odejść. Ale są ciekawe. No i właśnie tak, to jest ich wybieg tutaj. Mają całkiem fajnie. Trochę pokrzywy wyrosły. Właśnie muszę to skosić. No i kury grzebią sobie takie dołki, dziurki i w tym śpią. Wszędzie są wygrzebane takie dołki. A to jest wielki krzak malin, który jest ich kurnikiem letnim. Śpią w tych krzakach. O, pok, pok. To prymulka. Dużo dosyć gadają. Nie? Ko, ko, ko? Ko, ko, ko? Ko, ko, ko? Fajne są. No i są po prostu śliczne. No i dają jajka. O. Proszę, to one tak obgryzły te maliny. Wszystko tu jest obszargane, ponieważ kura je wszystko. Trawę, nasiona, ziarna, liście, krzaki, zielone maliny, co zresztą było widać. Tu mają całkiem spoko drzewko brzoskwiń. Jak one zaczną spadać, to kury umrą ze szczęścia, bo będą miały jedzenie.
To schowam do kurnika ten talerzyk. Kury to zjedzą, prędzej czy później, bo kury wszystko zjedzą, już mówiłam. A tu mam kurnik. Proszę. Piecyk, bo można tu grzać w zimie. Chociaż zielononóżki do minus 20 zupełnie spokojnie funkcjonują. Grzęda, deseczka i tak jest walka, bo wszystkie, dokładnie wszystkie chcą siedzieć na tym murku. A tu mają koszyczki. Proszę, dwa jajka czekają już. Wieczorem może będzie jeszcze więcej. No i tak to mają sobie tu. Na noc zawsze idą do kurnika. A tu mają wybieg. Trochę bałaganu, ale kurom to bardzo nie przeszkadza. To co dziewczyny, idę. Zostawię was, nie? Zostawię moje małe, kochane kurki. A, jak wszystkie idą. A, wszystkie idą. Wszystkie idą. Mogę głaskać, mogę głaskać słoneczko takie. Chodź, chodź, chodź. Tak, moja. Jejku, moja. Moja śliczna. Moja. No dziobą po palcach, bo myślą, że się ma jedzenie. A coś im sypnę, bo nie można tak do kur, tak i nic im nie dać. To znaczy stare kury to jeszcze spoko, ale te są młode. Oswajam je. Więc proszę, mieszanka kukurydza i granulat dla niosek. Suche zawsze się cieszy powodzeniem. Proszę. Ślicznie. Suche zawsze się cieszy powodzeniem. Dziób, dziób, dziób. Po kolei. Wszystkie. 6. Jaśminka, paluszki krzywe. Koło niej kalinka, galaretka, bo się trzęsie. Róża, prymula, trochę kulawa, ale śliczna. Stokrotka, bojaźliwa. No i tam jest dalia z tyłu, czarna dalia. Czarna na cześć poprzedniej naszej kury, którą niestety pożarł pies sąsiada, co było straszne. Ale że to jest zbiór kwiatowy, no to jest czarna dalia. Proszę, jak dziobią. Suche zawsze jedzą, uwielbiają suche. Jeszcze mam pszenicę, później im nasypię. To też wyjdą. Są po prostu wspaniałe, uwielbiam je. Cześć dziewczyny, muszę iść na razie. Przyjdę później. Hejka.